Witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Lakarnum, gdzie wspólnie sobie obejrzymy i skomentujemy, tak zgadza się, kolejny odcinek szkoły. Tylko że tym razem ten odcinek szkoły jest dość specjalny, ponieważ opowiada historię youtubera. Więc tak, kochani, to jest moment, w którym wyciągamy karteczki, długopisiki i robimy notatki, jak być dobrym youtuberem, który odnosi sukcesy. No może mi się w końcu uda. Ale oczywiście zanim zaczniemy, proszę was o łapkę w górę i subskrypcję, a także wejdź na mojego Instagrama. To chyba powinien być numer jeden na liście każdego youtubera. Co pięć sekund wspominaj o łapce w górze i o, i o Instagramie. No ale dobra, oglądajmy. Zapraszam.
Eryk Rzepecki z gimnazjalnej trzeciej C prowadzi vloga o swoim życiu.
Masakra z tym sprawdzianem. Myślę, że jakoś nigdy nie zdążę napisać, ale no, udało mi się przetrwać.
Chłopak cały czas kręci nowe filmiki i wrzuca je do internetu.
Filmy poszedł nawet spoko. Ale myślę, że to już będzie na tyle.
Ostatnio jego kanał ma coraz mniej widzów, co bardzo martwi ucznia.
Tak jest, kochani. Słuchajcie,
Wydaje mi się, że jako youtuber, który przeszedł przez dosłownie chyba każdy rodzaj kontentu, bo kiedyś robiłem gameplaye, vlogi, teraz robię paradokumenty, kiedyś jeszcze otwierałem paczki od widzów, kupowałem rzeczy po pijaku. Wydaje mi się, że już mam jakieś doświadczenie w generalnie byciu youtuberem. I mam wrażenie, Eryk, że w twoim przypadku ta malejąca liczba widzów może być związana z tym, że chodzisz do podstawówki. Chłopie, o czym ty vlogujesz? Co ciekawego masz do powiedzenia, gdy jesteś w podstawówce i większość swojego dnia spędzasz w szkole, do cholera jasna. Cześć kochani, to ja, wasz ulubiony Eryk. Dzisiaj od ósmej do szesnastej jestem w szkole. To tyle, łapka w górę i subskrypcja.
zostawcie łapkę w górę, bo to jest dla mnie bardzo ważne.
Widzicie, mówiłem, pozycja numer jeden, łapka w górę i subskrypcja.
Dzięki temu mamy po prostu większy zasięg i moje vlogi docierają do większej ilości.
Fajnie, że nie poznajesz swojej dziewczyny, Eryk.
Kurde, Nikola, wszystko zepsułaś. Będę musiała od nowa nagrywać.
Moja wina? To ty mnie nie zauważyłeś.
No bo kręciłem vloga, nie było widać?
Było i to jest niestety problem.
Jezus, nie rozumiem, dlaczego masz do mnie pretensje o to, że kręcę vloga.
Wyglądasz idiotycznie, chodząc z tym selfie stickiem i do niego gadając.
Nie wiem, czego ty tu nie rozumiesz? Nie gadam do niego, tylko do ludzi, którzy mnie oglądają.
Na szczęście tych ludzi jest coraz mniej.
Wiesz co? Powinnaś mnie wspierać, a ty mnie dołujesz.
Ja wspieram cię, kiedy robisz dobrze, a krytykuję, kiedy robisz źle. Mam nadzieję, że skończysz z tym vlogiem.
A wiesz co? Daj mi spokój, nie, nie chce mi się...
Nie musisz się obrażać.
No od razu można stwierdzić, że Nikola to wspaniała i wspierająca dziewczyna, która cały czas bez przerwy krytykuje pasję Eryka. Tak, trzymaj Nikola, wytłucz z niego to youtuberstwo.
Nawet moja własna dziewczyna nie docenia mojego vloga. Porażka. Nie no, nie mogę pozwolić, by mój vlog umarł. Muszę się dowiedzieć, dlaczego nikt mnie nie chce oglądać i coś z tym zrobić.
No właśnie, Eryk, może powinieneś jakieś wnioski wyciągnąć, bo skoro twojego vloga nikt nie ogląda, to może po prostu nie powinieneś vlogować, eh? Zresztą, co ja gadam, moich vlogów z Korei też nikt nie oglądał. Ale może właśnie, Eryk, może vlogowanie po prostu nie jest dla ciebie. Może powinieneś spróbować paradokumenty. Stary, to jest bardzo proste, zaufaj mi.
Nie no, stary, mówię ci!
Eryk chce poradzić się kolegów, co robi źle i dlaczego jego vlog z dnia na dzień traci widzów.
Bo ja mam do was takie pytanie, czy wy uważacie, że moje vlogi są nudne?
Eee, tam. A wiesz, Eryk, ja jako koneser pato streamerów uważam, że na twoich vlogach brakuje troszeczkę alkoholu i żygania.
No, no nie wiem, jakby ci to powiedzieć.
Nie no, spoko, mówcie prawdę.
Chłopie są strasznie nudne, nudne, mega nudne.
Chłopie są tak cholernie nudne, że szkoda gadać.
Ej, wcale nie są.
Widzicie, mówiłem, jakim cudem można stworzyć ciekawy vlog, gdy większość dnia spędzasz w szkole.
Nie słuchaj.
Dzięki, Anita, ale mam coraz mniej widzów. Coś jest nie tak.
No widzę, fankę masz.
Wiem, strasznie mi przykro z tego powodu.
No, jest za nudno, tak nie powinno być.
No ale co was tak nudzi? Powiedzcie mi.
Stary, wszystko.
Wszystko, no.
No ostatnio była relacja z meczu koszykówki i się uczyłem na sprawdzian z Majcy. To jest ciekawe.
Stary, sprawdzian z Majcy, to ma być ciekawe.
Ej, dobra, dobra, przyznam, jeszcze nie widziałem vloga ze sprawdzianu z Majcy. Chciałbym to obejrzeć. Eryk, to jest jeszcze dostępne na YouTubie? Witam serdecznie, kochani, to ja, Eryk. W dzisiejszym vlogu będę sprawdzał, ile razy uda mi się obrazić panią Kłosek, zanim mi złamie kręgosłup. Pani Kłosek jest gło...
No.
No chłopie.
Eryk ciekawie o tym opowiada.
No a koszykówka?
Ale chłopie, każdy to ma na co dzień. Po co jeszcze o tym jakieś vlogi oglądać?
No chyba macie rację, ale co ja mam teraz zrobić? Zamknąć vloga?
Nie, proszę nie zamykaj go.
No to nie wiem, wymyśl coś ciekawszego.
No ale co?
Eryk, zrób to, co każdy youtuber. Wynajmij sobie dom z basenem i nagraj czterdzieści filmów z basenu.
No to nie wiem. Albo, wiem, nagraj coś może z Nikolą.
Uuu, e, dobre.
Ej, to byłoby fajne.
Kurde, ale wiecie, jaki Nikola ma stosunek do moich vlogów, prawda?
Jezu, stary.
Tak, wiemy. Ale wiesz, jakbyś nagrał jakiś odcinek, jak się z nią całujesz, to byłaby bomba!
Mam jakieś dziwne wrażenie, że tym kolegom wcale nie chodzi o to, żeby pomóc Erykowi z jego kanałem, tylko żeby spełnić swoje jakieś dziwne fantazje.
Stary, miałbyś tyle lajków, że nie możesz sobie tego wyobrazić.
Ej, kurde, chyba macie rację. Spróbuję Nikolę wkręcić do vloga.
No bo wiesz, takie rzeczy jak związki, całowanie i tak dalej są teraz modne w sieci.
No mordo, wkręcił w tego vloga, a wiesz co teraz jest jeszcze modne? Nagość. <laughs> To jakby Nikola była naga, no to wiesz, dużo wyświetleń, no nie? <laughs>
No, nie, to, to sprawdzian z Majmy.
Ja trzymam za was kciuki.
Ej, dobra, to ją serio wkręcę.
Mam nadzieję, że ci się uda.
No pa!
Dawaj, dawaj.
No, cześć.
Trzymajcie kciuki.
Chłopaki mają rację. Moje vlogi stały się strasznie nudne. Ostatnią deską ratunku jest Nikola. Ciężko będzie ją przekonać do tego, żeby się pocałowała ze mną na vlogu, ale nie mam wyjścia. Muszę ją jakoś urobić. Od tego zależy przyszłość mojego vloga.
No to chodź tutaj i skup się na mnie.
Eryk chce zrobić wszystko, żeby zwiększyć popularność swojego vloga. Postanowił, że będzie publikował informacje o swoim związku z Nikolą.
Ach tak, publikowanie prywatnych informacji o swoim związku w internecie. To jest zawsze dobry pomysł, Eryk, zawsze dobry pomysł. Przecież to wyszło na dobre związkowi choćby Kacpra Błońskiego, no nie?
Potajemnie nagrywa, jak spędzają razem czas, bo wie, że dziewczyna nigdy by się na to nie zgodziła.
Pocałujemy się?
Co, Eryk?
Co? Eryk, my mamy osiem lat, możemy co najwyżej w Beyblade'y pograć.
O czym ja przed chwilą mówiłam?
No nie wiem, coś o Magdzie i Sylwii.
Ej, co ty robisz z tym telefonem? Nagrywasz mnie?
Nie, co ty, oddaj. Nie.
No na pewno. Nie mów mi tylko, że chciałeś to wrzucić na swojego vloga.
A wiesz, a dokładnie to chciałem zrobić. Dobra, a teraz...
Już ci coś o tym mówiłam. Nie chcę być na twoim vlogu.
Kurde, Nikola, jesteś częścią mojego życia, też powinnaś być na vlogu.
Coś ci o tym mówiłam. Nie chcę, żebyś mnie nagrywał i wrzucał do neta.
No weź, oglądalność mi spada, daj. Muszę wrzucić, proszę.
Zapomnij, zapomnij.
Proszę cię, Nikola.
Nikola, oglądalność mi spada! Wcześniej miałem szesnaście widzów, teraz mam tylko czternaście?
Żeby Magda i Sylwia słyszały, jak ja obgaduję?
Muszę wrzucić ten filmik.
No na pewno. Usuwam to.
Nie, nie waż się, nie.
No i po sprawie.
Ja cię pierniczę, ale jesteś chamska.
Chamskie to jest nagrywanie kogoś bez jego zgody. I usuń tego głupiego vloga!
Już ja ci pokażę.
Jezus Maria, jak to groźnie zabrzmiało. Jakby naprawdę miał teraz pobiec do sklepu, kupić wódę i żygać na filmach.
Cześć wszystkim. Właśnie pokłóciłem się z moją dziewczyną Nikolą. Mówię wam, straszna z niej sztywniara i nudziara. W następnych filmikach spodziewajcie się więcej informacji o naszej kłótni.
No Eryk, i tym jednym zdaniem załatwiłeś sobie brak dziewczyny. Gratuluję.
A teraz po prostu nie wiem, co robić. Nikola nie chce występować w nagraniach? Proszę bardzo, ale na vlogu i tak się pojawi. Skoro nie mogę pokazać widzom, jak naprawdę wygląda nasz związek, to go im opowiem. Na pewno to wszystkich zainteresuje.
Jezus Maria, jaka logika! Jak dosłownie połowy polskich youtuberów. Skoro moja dziewczyna nie chce ze mną nagrywać filmów, to ja jej zrobię dramę! I ciak wyświetlenia, milion subów, zaproszenie do Fame M M A, zajebiście.
Eryk od razu wrzucił do internetu informację, że pokłócił się z Nikolą. Wiadomość o tym szybko rozniosła się wśród uczniów.
Macie do mnie jakiś problem?
Dlaczego pokłóciłaś się z Erykiem?
To chyba nie twoja sprawa. Poza tym, skąd o tym wiecie?
On jeszcze nie wie.
Boże.
Hej, Nikola.
O, hej. Jezu, pokłóciłam się z Erykiem.
No, wiem.
Wiesz? Skąd?
Co ty nie widziałaś?
Czego?
No, jego vloga. Patrz.
Co?
Cześć wszystkim. Właśnie pokłóciłem się z moją dziewczyną Nikolą.
Jezu, serio, nie wierzę.
W następnych filmikach spodziewajcie się więcej informacji o naszej kłótni. A teraz po prostu nie wiem, co robić.
Jezu, jak on mógł mnie nazwać tak? Boże, uff, okropnie się czuję.
Laska, to ma dwadzieścia odtworzeń w ciągu trzech minut.
Naz- Nazwał mnie sztywniarą i nudziarą. Masakra.
No, trochę przesadził. A tak w ogóle to o co wam poszło?
O to, że nie chcę występować w jego filmach.
No Nikola, i w tym momencie rzucasz Eryka, jedziesz do Ferrariego, który ci daje sto tysięcy złotych na makeover i zostajesz influencerką.
Słuchajcie, w ciągu siedmiu najbliższych dni zainwestujemy sto tysięcy złotych właśnie w Nikolę.
Ale w sumie dlaczego?
Dlaczego? Co dlaczego?
No, wystąpiłabyś raz i dałby ci spokój.
Nie wierzę, że to mówisz.
Ale czemu ty się tak zapierasz?
Jezu, bo po prostu nie chcę i koniec.
I muszę powiedzieć, że Nikola ma absolutnie w stu procentach tutaj rację. Ma prawo odmówić występowania w filmach. Natomiast Eryk, który nagrał filmik o tym, że Nikola nie chce występować w filmach, bo jest sztywna, to zasrany debil.
Eryk jest zachwycony tym, że jego nowy filmik wzbudził wielkie zainteresowanie.
Hej.
Nie ma pojęcia, że Nikola jest wściekła, że publicznie opowiada o ich związku.
Jak mogłeś wrzucić coś takiego do internetu? Jestem twoją dziewczyną!
A wiesz co? Co z ciebie za dziewczyna, jak nie chcesz ze mną na vlogu wystąpić?
Bo uważam, że ten vlog jest głupi.
A ja uważam, że twoje zdjęcia na Insta są głupie, ale ci do nich pozowałem i co?
Ale to jest zupełnie coś innego.
Nie, to dokładnie to samo.
Ja cię tymi zdjęciami nie obrażam.
Wiesz, może bym cię też nie obrażał, gdybyś wystąpiła.
Jezus Maria, jaki psychol.
A że nie chcesz się dzielić z naszym związkiem z innymi, no to muszę go im opowiedzieć, proszę bardzo.
Ale po co mamy się dzielić naszym związkiem ze wszystkimi, co?
No Nikola, czy ty nie rozumiesz? No zrobię ci dramę, ty zrobisz mi dramę, oboje na tym zarobimy, a potem pojadę do Kenii i będę przepraszał ludzi. No to jest oczywiste. Jeżeli się teraz denerwujecie, że mieszam tutaj historię Kacpra Błońskiego i Marcina Dubiela, bo to Błoński miał tą dramę z Kosterą, a Dubiel pojechał do Kenii, to dlatego, że oni dla mnie są po prostu identyczni.
A po co dodajesz nasze wspólne zdjęcia na Insta, no? No?
Aha, czyli to jest szantaż.
Nie, to po prostu fakty. Jakbyś wystąpiła, porobilibyśmy jakieś głupoty, daj sobie buziaczka i tyle. I co?
Ale ja uważam, że ten twój vlog jest głupi. Już ci to mówiłam.
Może dla ciebie, ale dla mnie to jest super pasja. Szkoda, że tego nie kumasz.
Eryk, czekaj.
Co chcesz?
No dobrze już, okej, wystąpię z tobą na vlogu.
Co? Serio?
Tak, wcale mi się to nie podoba, ale zrobię to, bo cię kocham.
Dzięki, dobra.
Ale tamten filmik, na którym mnie obrażasz, usuniesz.
No wiesz, jeśli będę miał go czym nas zastąpić, na przykład filmikiem, na którym się całujemy.
Holy fucking shit! Ten koleś będzie naprawdę wielkim youtuberem, bo już nawet w tym momencie nie ma godności i honoru. Jak każdy youtuber. I żeby nie było, w tym także ja!
No okej, dobrze.
Dobra, to nagrywamy?
No tak, spoko.
Chodź.
Zrobiłam to dla świętego spokoju. Zależy mi na Eryku i nie chcę, żeby te głupie filmiki zepsuły nasz związek. Niech mu będzie, pocałowałam go na nagraniu, chociaż wcale nie czuję się z tym dobrze.
Eryk nagrał, jak całuje się z Nikolą i umieścił filmik na swoim vlogu. Liczył na wiele lajków, jednak nagranie nie zyskało dużej popularności.
Popularności może nie zyskało, ale przyjemność paru kolegom to zrobił. Oj, zrobił. O.
Chłopak jest poważnie zmartwiony.
Co robisz?
A, odświeżam stronę. Kurde, myślałem, że będę miał więcej lajków.
A ile masz?
trzydzieści pięć. Tyle co zawsze.
Co ty myślałeś, że ten filmik będzie jakimś hitem?
No, dokładnie.
Przecież od kiedy całujące się pary są hitem? Wszyscy to robią.
Nikola, pierwszy raz w internecie jesteś?
No tak, ale myślałem, że jak nagram coś w końcu spoza życia szkoły, że tak powiem, to przyciągnę widzów.
No, ja już nie mogę słuchać o tym twoim vlogu, serio.
Ej, a może byśmy nagrali jakiś skandal?
U, u, tym razem Eryk ma dobry pomysł. To się idealnie sprzedaje.
Nie, Eryk, nie będziemy nagrywać żadnego skandalu.
No ale wiesz, no taki udawany, taki na przykład moglibyśmy udawać, że, że wpadliśmy.
O Boże, naprawdę chcesz udawać, że wpadliśmy dla jakichś głupich lajków?
Oni mają po osiem lat! osiem lat!
Ej, czekaj, lajki nie są głupie.
Są, a już na pewno ty od nich zgłupiałeś. Idę do łazienki.
A to idź.
Co to jest? O, widzę nasz vloger, namiętny buziaczek.
O!
Mua.
Mua!
Zostawiliśmy ci lajka, chłop.
Super, dzięki, super, fajnie.
Chodź, gramy.
Co ty taki ponury?
No właśnie, co się stało?
Stary, weź się uspokój.
No, udało się, super, faktycznie. Uspokój się.
No.
Macie rację, uspokoić się.
No ale przecież cały...
Widzieliście? Masakra, widzieliście, ile ja mam lajków?
Ale przecież spokojnie cały plan się udał, tak?
Ale spokojnie, cały plan się udał, tak? Znaczy, nie ten plan, gdzie miałeś mieć dużo wyświetleń i dużo lajków, ale ten plan, gdzie miałem dostać filmik, jak z Nikolą się całujesz, to to się udało. <laughs>
Nie wiem, ja odświeżałem, to było trzydzieści pięć wcześniej.
Nie, czekaj, zaraz sprawdzę.
No, sprawdzaj.
No nadal trzydzieści pięć, to ja mało.
No nie.
Mało? Przecież to jest tragicznie mało. Porażka na całej linii. To był głupi pomysł.
Stary, my naprawdę myśleliśmy, że to się uda.
No faktycznie, ale ludzie przyciągają skandale, a nie jakieś buziakujące się pary.
Stary, no to zrób skandal.
W sumie może, ale jaki i co?
No, nie wiem, umów się z jakąś laską i nagraj o tym filmik na vloga.
Powaliło cię? Przecież ja kocham Nikolę.
Czy ją kochasz? No umówmy się. Zmusiłeś ją, żeby się całowała z tobą na filmie, żeby zyskać trochę wyświetleń. No i ja miłością bym tego nie nazwał.
Ale to nie ma z tym nic wspólnego, tak? To wszystko będzie ustawione.
No, ustawione, fajnie.
Stary, wytłumaczysz jej wszystko i będzie okej.
O właśnie. A wiesz, liczy się, że będzie o tym głośno.
Ej, może macie rację, bo jakbym coś takiego odwalił, to na pewno cała szkoła by o mnie mówiła.
Błagam, niech nikt tego debila nie bierze na poważnie. Błagam!
No mówię ci, cała szkoła, no, nigdy takiego czegoś w szkole nie było.
Dobra, zaglądamy.
Wiesz, tylko musisz jeszcze znaleźć laskę, z którą to zrobisz.
A, może będzie jakaś taka. Gramy.
I jak na zawołanie pojawia się dziewczyna? Czy w ten sposób świat działa? Paweł, manifestuj sobie milion złotych. Milion złotych! No milion złotych to to nie jest, ale nie narzekam.
Dobra, mówię, tam stóweczka, rozliczymy się i będzie dobrze.
Ja chyba już wiem, kogo wezmę.
O kurczę.
Ej,
Eryk wpadł na pomysł, że poprosi Anitę, która jest fanką jego vloga, by pomogła mu nagrać coś, co będzie skandalem i dostarczy mu lajków na vlogu.
y, jest ogólnie taka sprawa, że cię potrzebuję.
Mnie?
Tak, do vloga.
Do vloga, Jezu, ale super! Boże, zawsze chciałam w nich wystąpić.
No y, tak, i będziesz miała teraz okazję, a ogólnie sprawa jest taka, że chcę zdradzić Nikolę.
Co?
Nagrać vloga o tym, jak zdradzam Nikolę i zdradzam ją z tobą.
Czekaj, chcesz zdradzić Nikolę i to ze mną?
Dziewczyno, błagam cię, zrozum. Ja po prostu chcę Nikolę zdradzić. A te całe vlogowanie i nagrywanie filmiku to jest tylko przykrywka, żebym nie wyszedł na chama. To co, całujemy się?
No tak, ale to będzie na niby takie udawane, będziemy grali, wiesz.
To już nic nie ogarniam.
Chodź, wytłumaczę ci.
Posłuchaj. Sprawa jest taka, że nagrywam vloga o tym, jak zdradzam Nikolę, no i zdradzam ją z tobą.
Hmm, jak ja vlogowałem na kanale Paweł, Julka i Bułka, to vlogowałem dosłownie o chodzeniu do sklepu.
Ty, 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 ty.
Może dlatego mi nie poszło. Huh.
Słuchaj, ale w tych vlogach jest fajne to, że są o tobie, a nie jakichś nieprawdziwych akcjach.
No ale to znaczy, że mi nie pomożesz?
No, a Nikola o tym wie?
No, naturalnie zgodziła się.
No dobra, to ci pomogę.
To świetnie. Ja tylko się przygotuję, bo mam w plecaku selfie sticka.
Stresuję się.
Nie, no co ty, nie ma czym.
Mam się pomalować coś?
Ta dziewczyna się aż tak bardzo ekscytuje, bo dosłownie w tym momencie sobie zdała sprawę, że właśnie zrobiła karierę w internecie, teraz już będzie znana. <laughs>
Wiesz co, fajnie wyglądasz, ładnie wyglądasz, więc y, raczej nic nie trzeba. Jak coś, to możesz tam włosy sobie przeczesać na jakąś tam stronę. Ja tylko sobie włączę. Chwila. I jakby co, to to jest wszystko na niby, wiesz o tym.
Okej.
I jakby co, to jest wszystko na niby, wiesz o tym, laska, więc się nie zakochaj. <laughs> Ja się naprawdę teraz zastanawiam, w jaki sposób on zacznie tego vloga. Hej kochani, tutaj Eryk, oczywiście łapka w górę i subskrypcja. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak być ludzkim ściekiem, ponieważ będę dzisiaj zdradzał Nikolę. <laughs> Wspominałem, łapka w górę i subskrypcja, łapka w górę i subskrypcja, łapka w górę i subskrypcja!
Dobra, ja się przygotuję. I uwaga, jedziemy. Cześć wszystkim. Zdarzyła się rzecz straszna. Zakochałem się w innej dziewczynie.
O mój Boże, Eryk, ja tylko żartowałem, a twoja wejściówka jest prawie identyczna do mojej.
Ogólnie to Nikola jeszcze o tym nie wie, bo boję się powiedzieć o tym na żywo, ale robię to tu. Teraz moją nową dziewczyną jest Anita. Przywitaj się.
Hej.
Ej, stop nagrywanie! Anita, ja ci mówiłem, wypinaj się bardziej na tych vlogach!
No i e, wkrótce więcej o naszym związku, a teraz
O Jezu, oni się naprawdę pocałowali. Bardzo się czuję niekomfortowo, bardzo.
super, dzięki.
Dobrze wyszło?
Pięknie, rewelacyjnie. Ale jakby co, to mów wszystkim, że jesteśmy razem i że to prawda, dobra?
Dobra.
Dzięki, super.
Ja dziękuję, pa pa.
Świetnie poszło. Pa! Jest. Jest, jest, jest. Udało się, tylko trochę się boję, że Nikola z tego powodu zrobi mi mega szopkę. Ale lajki, jakie mogę zdobyć dzięki tej akcji, są chyba tego warte.
Jako youtuber z wieloletnim stażem powiem ci, nie, nie są warte, nie są.
Poza tym wcale nie zdradziłem Nikoli. Powinna to zrozumieć, że to wszystko było udawane.
Chłopak Nikoli Eryk, chcąc zdobyć popularność w sieci, wrzucił na vloga film, na którym udaje, że ją zdradza. Nagranie szybko stało się sensacją w szkole.
Widziało je całe pięćdziesiąt osób. Chwila, nie, panie reżyserze, ile mamy osób na planie? dwadzieścia siedem? Widziało to dwadzieścia siedem osób. By the way, w tym odcinku zauważyliście? Tutaj nigdzie nauczycieli nie ma, ale tak dosłownie. Nawet na korytarzu nie przechodzą. Czy ich zatrudnili do tego odcinka w ogóle?
Nikola jeszcze nie widziała vloga.
Nikola, chciałam ci tylko powiedzieć, że mega ci współczuję. To było straszne.
Słucham?
Trzymaj się, laska.
Co?
Czemu ta dziewczynka wygląda jak Maja Firek? Czy to jest Maja Firek? Czy może mi ktoś w komentarzach napisać? Bo jeżeli to jest Maja Firek, to całkiem zabawnie, bo teraz ona jest influencerką, a tutaj w tym odcinku mówi, że nie, influencerstwo jest złe, he, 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 he. A jeżeli nie, to wytnijcie to, bo to wcale nie jest zabawne wtedy. No.
O, Nikola.
Stara, czuję się jak w domu wariatów. Wszyscy się na mnie gapią.
Wcale im się nie dziwię.
O czym ty mówisz?
No patrz.
Cześć wszystkim. Zdarzyła się rzecz straszna. Zakochałem się w innej dziewczynie. Ogólnie to Nikola jeszcze o tym nie wie, bo boję się powiedzieć o tym na żywo, ale robię to tu. Teraz moją nową dziewczyną jest Anita. Przywitaj się. Hej. No i e, wkrótce więcej o naszym związku, a teraz...
Co? Co to jest?
No, vlogeryka. Dodał go niedawno.
Ale, ale ja go kocham. Byłam pewna, że on mnie też.
Jesteśmy ze sobą cały tydzień. Jezu, przecież to była miłość na całe życie.
Jejku, Nikola tak bardzo ci współczuje.
I jak on mógł zrobić coś takiego?
No, to po prostu jest debil, on na ciebie nie zasługuje.
Jezu, ja nie wierzę, że to dzieje się naprawdę.
Jeju, Nikola, to idiota nie jest ciebie wart.
Ja tego nie rozumiem. Przecież wystąpiłam w tym jego głupim vlogu, wszystko między nami było dobrze. A on nagle robi coś takiego, zdradza mnie i jeszcze wrzuca to na vloga. No jak tak można? Po prostu nikt nigdy jeszcze nie złamał mi tak serca.
Kurde, w sumie to ona ma sto procent racji. Jedna rzecz to zerwać z dziewczyną, druga to ją zdradzać, a trzecia rzecz to jednocześnie zerwać z dziewczyną i ją zdradzić na filmiku na YouTubie.
Po publikacji nagrania, na którym Eryk całuje się z Anitą, chłopak dostał wiele lajków. Jest zachwycony popularnością.
Cały czas rośnie, dwieście siedemdziesiąt pięć, dwieście osiemdziesiąt cztery.
Ło, Eryk! Na co ty wydasz te wszystkie lajki? Ło! Tylko nie na głupoty. <laughs>
Ja...
Mówię, dopiąłeś swego, ale weź w końcu. Opowiadaj, jak Nikola zareagowała.
Z Nikolą jest taka sprawa, że jeszcze z nią nie gadałem.
Stary, ona cię zabije od razu.
Ona cię zabije, zamorduje, nie? Mówię, naprawdę.
Chłopie, nie ma szans.
Musisz z nią pogadać przecież.
No.
Przecież naprawdę.
Powiedz jej, jak było.
Spoko, że masz tyle lajków, ale... Ona tu idzie, idzie tu.
O nie.
Mam nadzieję, że jesteś z siebie zadowolony.
Ale Nikola, uważaj, bo mi telefon rozwalisz.
Dobra, to my spadamy.
Tak, rozwalę ci telefon, a ty rozwaliłeś nasz związek.
Ej, wcale nie, z naszym związkiem jest wszystko okej.
Co się tak gapicie?
Nikola, przecież to jest normalne, że ludzie w związku całują się z innymi ludźmi, no nie? Przynajmniej mój tata tak zawsze robi. <laughs> A, to był tak okrutny, a jednocześnie tak zabawny żart. <laughs>
Z naszym związkiem okej? Zdradzasz mnie na vlogu, a potem mówisz, że jest okej?
Wcale ci nie zdradziłem, o co ci chodzi?
Pisz ze mnie? Boże, to co to, to było? Twój brat bliźniak?
Dziękuję, Nikola, nie mogłem znaleźć wymówki właśnie. Tak, to był mój brat bliźniak.
No, ale o co ci chodzi? Przecież naprawdę my udawaliśmy, y, umówiliśmy się z Anitą.
Ale się głupio tłumaczysz.
Naprawdę, ona mnie nie kocha, ja jej nie kocham, jest wszystko w porządku.
To wszystko było zrobione dla twojego vloga?
No tak, cieszę się, że rozumiesz.
Jezu, nie rozumiem, ty jesteś chory.
Nie, nie jestem chory. Mama mnie zabrała do czterech specjalistów, każdy powiedział, że jestem zdrowy.
Nie, naprawdę ci mówię. A, Anita się ze mną umówiła, że, że będę udawał, że cię zdradzam i...
Odbiło ci na punkcie tych lajków.
Nieprawda. Naprawdę, mówię ci szczerą prawdę.
Okej, jasne, pewnie.
Ale patrz, to się wszystko udało, mam trzysta lajków, tyle nigdy nie miałem.
Zrywam z tobą.
Co?
No zrywam z tobą. Masz lajki, no dobra, super, ale dla mnie to jest za dużo. Upokorzyłeś mnie przed całą szkołą, wszyscy się ze mnie śmieją.
Ej, ale naprawdę, ja...
Całowałeś się z Anitą, to jest zdrada.
To było wszystko udawane.
No super, masz lajki, ale nie masz dziewczyny.
Ej, nie.
Nie, Nikola, to było wszystko C G I, jak w Awatarze.
Co ja zrobiłem? Nikola ze mną zerwała. No chyba faktycznie przesadziłem.
Dawno tego nie robiłem, ale teraz to zrobię. Duh.
Mogła się poczuć słabo, jak mnie zobaczyła z Anitą na tym vlogu, ale ja nie chcę jej stracić, nie przez jakieś głupie lajki, tylko jak ja mam to wszystko teraz odkręcić?
Eryk żałuje, że zranił swoją dziewczynę, bo zależało mu tylko na lajkach. Chce pogadać z Nikolą i ją przeprosić.
O mój Boże, pani Woża jest na odcinku, chociaż ją zatrudnili. W sumie to się nie dziwię, że w każdym odcinku szkoły jest, nie wiem, szkoła podpalana, ktoś jest porwany, ktoś umiera, skoro nawet tutaj nauczycieli nie ma.
Dobra, dobra, przepraszamy.
Oj. No znowu o Nikolę chodzi. No, stary, naprawdę, nie przejmuj się, z czasem jej przejdzie przecież.
A wiecie, bo z tymi waszymi radami to zawsze jest problem. Odwalcie się ode mnie.
Jezu, chłopie, wyluzuj.
No wyluzuj, łatwo ci mówić, to był wasz pomysł, żeby ją zdradzić.
Ale to był super pomysł, tylko ty go schrzaniłeś, tak?
No.
Miałeś jej o tym powiedzieć, a zrobiłeś tak chamsko.
Jasne, wszystko na mnie.
Cicho, bo idzie.
Nikola, proszę cię, wybacz mi. Proszę, porozmawiajmy.
Trzymaj się ode mnie z daleka.
Ale daj mi jedną szansę. Wytłumaczę ci to wszystko.
Nie rozumiesz? Mówię do ciebie, nienawidzę cię!
Ale proszę cię, przecież...
Nie chcę cię znać!
Jeju.
Co się gapicie?
No, stary, nieźle zrobiłeś.
No, stary, powiem ci nieźle.
<laughs>
Co się śmieszy, śmiejecie? Przecież ona nie chce mnie znać, jak ja mam ją przeprosić?
No, ciężka sprawa.
Muszę coś wymyślić. Wiem. Nie muszę z nią rozmawiać, żeby jej przeprosić.
Co ty znowu robisz?
Co robię?
No.
Nagram vloga.
No patrzcie, to jest moment, w którym zaczyna vlogować z Kenny. <laughs>
Czekaj, no ale nie rób tego, bo znowu wyjdzie tak samo jak wcześniej.
Zobaczysz, no, pomyślisz, że na lajki poleciałeś.
No, nie pomyśli, Bo to będzie ostatni i usuwam kanał.
Co?
Tak, usuwam kanał.
Jaja sobie robisz, chłopie.
Nie robię sobie jaj, tylko mówię wam prawdę.
Nie. Serio?
A teraz zamknijcie się, bo będę nagrywał. Chwila. O. Cześć wszystkim. Y, To jest ostatni vlog na moim kanale, bo dzisiaj go zamykam. Y, I to nie jest vlog do was, to jest vlog do mojej, do dziewczyny, Nikoli. Słuchaj, wiem, że cię zraniłem i chciałem cię za to bardzo przeprosić. I chciałem ci tylko powiedzieć, że z Anitą nic mnie nie łączyło. To było wszystko udawane i kocham cię, wróć do mnie.
Kocham cię, wróć! Kasiu, wróć! Ale co muszę przyznać, że widzowie Eryka mają naprawdę roller coaster emocji na jego kanale. Bo raz jest z Nikolą, z którą się całuje, potem ją zdradza, potem ją przeprasza, zamyka kanał i chce, żeby wróciła do niego. Aaaa!
Przebacz mi wszystko. Bardzo za tobą tęsknię.
Nikola jest załamana zerwaniem z Erykiem i bardzo przeżywa całą sytuację.
Czemu wystąpiłaś?
Bo Eryk zapewnił mnie, że ty o wszystkim wiesz.
Jasne, i naprawdę myślałaś, żebym się na coś takiego zgodziła?
No w sumie to nie, ale bardzo chciałam pocałować Eryka, bo mi się od dłuższego czasu podoba, więc udawałem, że w to uwierzyłam, tak.
Słuchaj, on by cię nigdy nie zdradził.
Jasne.
Widziałaś jego nowe nagranie na vlogu?
Nawet mi nie mów o tym jego vlogu.
Powinnaś to zobaczyć, zobacz.
Eryk ma nadzieję, że Nikola da się przeprosić i znów będą razem.
Co ja zrobię? Nikola, dobrze, że jesteś. Widziałaś vloga?
Tak, widziałam.
Słuchaj, przepraszam cię bardzo, wybacz mi, błagam.
Eee, Eryk, zraniłeś mnie bardzo, wiesz?
Wiem, ale naprawdę oddałbym wszystkie lajki świata, żeby cofnąć czas, tylko że nie mogę. Proszę cię, wiesz, żebym cię nie zdradził.
To wszystko przez tego głupiego vloga.
Tak, usunę go już teraz, jeśli do mnie wrócisz.
Okej, usuń go.
Już.
Już usunąłem. Jak głupia, nie wierzę, mam jeszcze konto na TikToku i na TikToku robię dużo gorsze rzeczy. <laughs>
Trzymaj się ode mnie z daleka.
Nie, proszę cię, Nikola.
Sorry, ale jak dla mnie to jest za dużo.
Masakra. Przez tego głupiego vloga straciłem Nikolę, ale ja byłem głupi. Ta pogoń za lajkami totalnie odebrała mi mózg. Udawać, że ją zdradzam. Nigdy sobie tego nie wybaczę, przecież ja ją kocham.
Eryk zrozumiał, że przez swoje zachowanie stracił Nikolę. Chłopak bardzo żałuje tego, co zrobił i ma nadzieję, że dziewczyna jednak mu w końcu wybaczy.
Everybody hurts! <laughs> Nikola wróć!
Nikola, ja chciałem cię przeprosić.
To może nagraj o tym vloga, co?
Nie, skończyłem z tym, naprawdę. Wybacz mi.
Przesadziłeś, naprawdę. Są jakieś granice, nie sądzisz?
Zrozumiałem wszystko i naprawdę ja bym cię nie zdradził.
No sorry, ale czasu nie cofniesz.
R S plus K W równa się X D.
No jeny, proszę cię, wybacz mi.
Zdradziłeś mnie na vlogu. To trochę przesada. Dla mnie to jest za dużo.
No, ale Nikola,
Nie chcę cię znać.
Dziękuję wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka na kanale Lakarnum. Oczywiście, jak zawsze, proszę was na końcu o łapkę w górę i subskrypcję. To jest na liście numer jeden. Łapka w górę i subskrypcja! A i wejdźcie także na mojego Instagrama. O Instagramie nie zapominajcie, to też jest bardzo ważne. <laughs> Kochani, widzimy się w kolejnym odcinku za dwa dni i do zobaczenia. <laughs> Serio, mi się wydaje, że jest Maja Firek, ale ja nie jestem pewien. Wszystkie dzieci wyglądają identycznie dla mnie.